Nic nie może się równać z przytuleniem. Terapia poprzez przytulanie jest najskuteczniejszym sposobem uleczania. Uścisk jest ogólnie rzecz biorąc pozytywną wymianą energii między dwiema lub więcej osobami. Cześć, tu Stando. Jesteśmy tu po to, aby pomóc Ci być szczęśliwą osobą i znaleźć prawdziwych przyjaciół, a może i Twoją wymarzoną miłość. Dziś porozmawiamy o niezaprzeczalnej mocy uścisku. Ludzie często są zaskoczeni, ile korzyści ma przytulenie. Napisano na ten temat wiele artykułów. Badania pokazują, że uścisk jest niezwykle skuteczny w leczeniu wielu chorób, samotności, depresji, lęku i stresu. Właściwy, głęboki uścisk, w którym stykają się dwie klatki piersiowe, może przynieść wiele korzyści. Przytulas uwalnia oksytocynę i dopaminę, które zmniejszają poczucie samotności i gniew, a także koją układ nerwowy. W prostych słowach, podczas przytulania nasz mózg wytwarza kojące substancje chemiczne, które pomagają poczuć spokój i mniej obawiać się o przyszłość. Przytulanie rozluźnia mięśnie i uwalnia napięcie w ciele. Uścisk łagodzi ból, rozluźnia ciało, zwiększając krążenie krwi w tkankach miękkich. Naukowcy uważają, że to oksytocyna, o której wspominaliśmy wcześniej, powoduje zmniejszenie bóli miesiączkowych. Uścisk wzmacnia układ odpornościowy. Delikatny nacisk mostka i emocjonalna więź aktywują trzecią czakrę, manipurę. To stymuluje grasicę, która reguluje i równoważy produkcję białych krwinek, co wpływa na nasze zdrowie i uwalnia od chorób. Być może zauważyłeś, że o wiele łatwiej jest zachorować, gdy jesteś zestresowany. Dzieje się tak, ponieważ nasz układ odpornościowy jest przeciążony, gdy jesteśmy zestresowani, a to może faktycznie narazić nas na choroby. Badania pokazują, że ludzie, którzy są przytulani i czują wsparcie, objawy chorób odczuwają mniej intensywnie. Przytulenie tworzy więź, której nie można wyrazić słowami. Mocny dotyk uścisku buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Stwarza to solidne fundamenty pod otwartą i uczciwą komunikację w związku. Czasami wystarczy jeden uścisk, aby zmienić swoją drugą połowę. Samolubny partner może się zamienić w opiekuńczą osobę skupioną na innych. Nienawidzący wszystko i wszystkich partner może przekształcić się w kochającego i troskliwego towarzysza. Niesamowite, nieprawdaż?
Przytulanie zwiększa samoocenę. Od dnia naszych narodzin dotyk naszej rodziny pokazuje nam, że jesteśmy kochani i wyjątkowi. Związek poczucia własnej wartości i bycia przytulanym od dzieciństwa są mocno osadzone w naszym układzie nerwowym, nawet kiedy jesteśmy już dorośli. Przytulaski, które otrzymaliśmy od mamy i taty podczas dorastania, są zapisane w komórkach ciała, a uściski przypominają nam o tym na poziomie somatycznym. Uściski pomagają nam kochać siebie. Przytulanie uczy nas, jak dawać i otrzymywać. Równie ważne jest przyjmowanie i wrażliwość na ciepło drugiej osoby, jak i dawanie i dzielenie się nią. Uściski uczą nas, że miłość płynie w obie strony. Przytulanie jest absolutnie dla każdego. Uścisk mówi nam, nie jesteś sam. Uścisk może cię pocieszyć, gdy masz doła, wywołać uśmiech na twarzy lub sprawić, że poczujesz się częścią większej grupy, więc nigdy nie przegap szansy na przytulenie lub bycie przytulonym. Może to być ten najważniejszy sekret zdrowego i szczęśliwego życia. Rozsiewajmy przytulaski, przyjaciele! A następnym razem, zamiast uścisku dłoni, wypróbuj przytulenie i zobacz, jak się potem poczujesz. To wszystko na dzisiejszy film. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i że się czegoś nauczyliście. Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie do naszego kanału i kliknijcie okejkę. Dzięki wielkie za wsparcie i do zobaczenia na Stando.app.